Hej, jestem Laura. Dzisiaj będzie opening z takich greckich saszetek, bo jestem obecnie na wakacjach w Grecji. No i w ogóle to wygląda, jakby tam w ogóle ma czołek lotnisko i wygląda, jakby była wygenerowana przez AI. Zaczniemy od tej tutaj. Boję się otworzyć. Najpierw jest taka piłeczka, zwykła czerwona piłka. Potem jest pasemko. No będę je na pewno nosić. Pasemko takie. Dobra. To jest takie pasemko po chwili męczarni. W ogóle tutaj zobaczyłam, że to jest cała kolekcja jakichś takich pasemek, że to nie wiem, czy to jest... Nie mam... Nie. Nie ma tutaj mojego. A nie jest. Dobra, udało mi się to założyć. Nie było to łatwe, nie wiem dlaczego. Nie wiem, co tu jest. O Boże, <laughs> jakaś taka opaska i na pewno będę ją nosić. W ogóle są jakieś różne też księżniczki. Nie da się tego otworzyć. O, wyleciały bel. Ja to wcisnę na łeb? To jest malutkie. Nie. Dobra, udało się. Kolejna rzecz. Cytrony. To jest ten apple pie? Czy jakoś tak? Słodziutki. Ej, dobra, kolejna rzecz. Coś takiego. To jest jakiś mops klops. Dobra, udało się. Jakoś strasznie wszystko dobra, bo tutaj jest kolor, w ogóle to jest tak. To są jakieś bransoletki. Wygląda jak jakiś kolor. Jakaś taka laleczka. To są jakieś puzzle, kolorowanka i kredki. Dobra, i to wszystko. I kolejna zaraz.